Siema, jestem Pakil, to jest kolejne wyzwanie. Co mamy w tym wyzwaniu do roboty? No generalnie przeczekać e, cały dzień w grze, nikogo nie denerwując, że tak powiem, czyli do nikogo nie strzelając, e, być po prostu honorowym. I to wystarczy, po prostu trzeba czekać i nic w sumie nie robić. Wyzwania dnia, o to właśnie chodzi. Dni bez osiągnięcia wysokiego poziomu wrogości. Ja już trochę tutaj polatałem, porobiłem, więc za jakiś czas powinno mi po prostu tą misję zaliczyć. O, właśnie, no to już mi zaliczyło. Jak widzicie, no trzeba było po prostu jeden dzień przeczekać bez awanturowania się. Prosty sposób. No to to tyle. Trzymajcie się do następnej misji. Cześć.